Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie, ja oraz Kuba w kolejnym odcinku Drag Race'ów.
Siemanko.
Jak zwykle widzicie tutaj nas, co jakiś czas będziecie widzieć jakieś sławy popularnych youtuberów ze sportowymi samochodami. Natomiast dzisiaj można powiedzieć taki trochę pojedynek Dawida z Goliatem, bo Mercedes może wyglądać niepozornie, zwłaszcza w porównaniu do Porsche, ale i na papierze jest szybszy do setki.
Ale ma więcej mocy. Mercedes. No ale to dosłownie o zero przecinek trzy sekundy, a powiedzmy, że mamy zimowe opony dzisiaj, także mi się wydaje, że te różnice nie będą aż tak bardzo odczuwalne.
A, ale zobaczymy. Są zimowe, jest śnieg, także wszystko tutaj się jak najbardziej zgadza. Dawaj opowiemy, co tam siedzi w tych samochodach.
Dawaj stary, opowiedz coś ciekawego na temat twojego malutkiego Mercedesika.
Już opowiadam. Dwa litry, moi drodzy, tylko cztery cylindry, czterysta dwadzieścia jeden koni mechanicznych, pięćset niutonometrów, deklarowany czas do setki trzy i dziewięć dziesiątych sekundy, mój drogi.
Stary, ale nie zapominaj o dokładkach.
tysiąc pięćset siedemdziesiąt kilo.
Dokładki, dokładki, stary.
No dzięki. No tak, tu jest docisk, może mnie to spowolnić.
Dokładki, dokładki, dokładki. Według mnie dokładki zrobią tutaj na pewno największą różnicę.
No dobra, opowiedz, co jest w Porsche.
Słuchaj, Porsche moc liczy się zupełnie inaczej. Chociaż mam mniej koni, bo trzysta osiemdziesiąt pięć i gorszy czas przyspieszenia do setki cztery trzy?
No. Ile do setki?
cztery dwa.
cztery dwa chyba.
cztery dwa.
Silnik?
trzy litry. Dwie turbiny.
Boxer. Dwie?
Boxer. Dwie turbiny, dwie turbiny.
Dwie turbiny. Boxer, sześć cylindrów, masa? Bez.
tysiąc pięćset sześćdziesiąt kilo bodajże?
Okej.
Nie wierzę w to, żebym przegrał, bez kitu.
No ja jestem świadom tego, że Porsche jakby są zajebiście skuteczne i że niesamowicie się zbierają niezależnie od warunków, możesz walić luncha za lunchem, tak samo takie same czasy do setki. Także
Dobrze, że jesteś świadomy. Dobrze, że jesteś świadomy, bo zaraz się uświadomię jeszcze raz.
jestem świadomy, dlatego mam ten dodatek mocy, który mam nadzieję, że przeważy o mojej korzyści.
Jaki dodatek mocy? Ja mam człowieku...
czterysta dwadzieścia jeden.
Chłopie, ja mam Sport Chrono, wcisnę sobie przycisk i ja wiesz,
Hopie. trzydzieści sześć koni mechanicznych więcej.
będę ci machał na końcu.
Dobra, Kuba, to teraz sobie porównamy, jak nasze auta brzmią. Pozwolisz, że ja zacznę.
Nie ma tragedii, ale to wciąż niezły odkurzacz. A co do mojego dźwięku, no to ja zrobię taki, kurczę, powiedzmy, yy, małą sztuczkę. Włączę po prostu launcha bez ruszania i samochód będzie dużo głośniejszy dzięki temu.
Dawaj najpierw normalnie.
Trochę się wstydzę, bo normalnie to tak, nie wiem, czy cokolwiek usłyszysz.
No jak taki sześciocylindrowy diesel tutaj brzmi. Co warto jeszcze wspomnieć, to że A czterdzieści pięć S mamy od wypożyczalni Apri, także bardzo dziękujemy za zaufanie i za to, że tym autem możemy się tutaj pościgać. No ja szczerze mówiąc trzymam mocno kciuki za ten samochód. Troszeczkę nim już pojeździłem. Wiem, że to auto ma ogromny potencjał. Nie wiem, czy tak duży jak Porsche, ale jestem zdecydowanie dobrej myśli. I w ogóle, moi drodzy, jeżeli macie jakieś ciekawe samochody, które chcielibyście postawić na naszej prostej startowej, aby się pościgały, piszcie do nas na mail dragrace małpa wheelwith kropka it. Macie tutaj to na pewno wyświetlone, a my zaraz będziemy przystępować do wyścigu.
Ja się troszeczkę boję Haldexa, czyli preferencji napędu naprzód w tym samochodzie i że on mi zacznie mielić.
Mamy już dwanaście stopni, także nie masz się czego bać. Najwyżej przepisz, no i tyle. Oj, przepraszam za słownictwo, przegrasz.
Lepiej ruszył, ale idziemy praktycznie równo. O długość auta. Centralnie o długość auta. Powiem Ci, że niewiele brakło. Długość auta.
Trzeba by zobaczyć, czy równo ruszyliśmy, no nie, ale szły równiutko, tak jak mówiłem.
Do tej pory chyba nie mieliśmy jeszcze tak wyrównanego wyścigu. Porsche z genialnie zestrojonym napędem i świetnym wyważeniem zyskało minimalną przewagę na starcie, której nie oddało do samej mety, mimo mocy niższej o trzydzieści sześć koni mechanicznych. Auta jechały praktycznie idealnie równo i odległość pomiędzy nimi się nie zmieniała. Jedną czwartą mili Porsche dziewięćset jedenaście cztery pokonało w dwanaście i jedną dziesiątą sekundy, a Mercedes A M G A czterdzieści pięć S zrobił to samo w dwanaście i dwie dziesiąte sekundy. Różnica w osiągach minimalna, co innego jeśli chodzi o cenę, bo A czterdzieści pięć S startuje w cenniku od dwustu sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych, a dziewięćset jedenaście cztery od około pół miliona złotych. No to teraz wyścig z rolki.
Lecimy.
pięćdziesiąt na godzinę. Troszkę jestem przed nim. Odrobinę. Odrobinę.
Halo, majster.
Coś mi się, Kuba, wydaje, że to wygrałem. Raz jeszcze niesamowicie wyrównany wyścig. Na początku dosłownie o włos prowadził Mercedes, później jednak, najprawdopodobniej przez to, że A czterdzieści pięć S jest zdecydowanie mniej opływowe od Porsche, straciło prowadzenie, ale przegrało dosłownie minimalnie i zobaczyliśmy to dopiero oglądając powtórkę w zwolnionym tempie. No to co? Na Drag Race Porsche od początku sobie zbudowało przewagę, utrzymało ją do końca odrobinę.
Ale utrzymało, to jednak trzeba przyznać, że Porszaki dobrze ruszają.
No tak, zasługa Launch Controla, no nie? Tak.
Zasługa kontrola, szerokich kół, dobrego wyważenia samochodu.
Słuchaj, jechaliśmy na tym samym lotnisku, także mieliśmy te, mieliśmy te same szanse i uważam, że po prostu Porsche w tej dziedzinie było szybsze.
Kierowca tu nie miał nic do rzeczy, jakby tak uważam.
Nie ma co.
No było. Dobra, także co? Dzięki Kuba. Jeżeli chcecie więcej drag race'ów, subskrybujcie kanał, wpadajcie na naszego Instagrama, na Instagrama Kuby i my się z Wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnych drag race'ach.